Zatoki Gdańskiej. Na plaży mamy śnieg pada i będziemy to kręcić właśnie. Umocujemy to w sprzęcie. Tak, tak, tak. O, to nie jest takie łatwe. Troszeczkę pudełko większe niż byśmy chcieli. O. Łatwo to nie jest, nie było i nie będzie. Ale już jest dobrze. To sobie tak może wystarczyć. Aha, bo jest odwrotnie. Tak. Zaraz zobaczymy. Nie, jeszcze nie. Jeszcze nie. Przerzucę. O. Stoimy. O. To jest Wybrzeże Gdańskie. Ja tu jestem. Nagrywam. Proszę, proszę. Jeszcze nie włączamy. Jeszcze nie włączamy tego. Tu stoi. Niemożliwe. Nie, niemożliwe. To bzdura. Tam może. Koniec, kropka. Nikt się nigdzie nie odbija. Nie ruszę. Jest okej. Jest okej. Jedna osoba nas ogląda. Tak. Czat. Jeszcze czat jest ruszony. Ja włączam sprzęt. A no właśnie, muszę zamontować to jeszcze tak. Czujnik. Bez czujnika nie ma niczego. Tak. Tak, tak. O. Tak. Teraz film. Tak, jeszcze nie. Włączony jeden, jest włączony drugi. To mam takie czujniki i zaczynamy, tak. O tak. Dzień dobry Państwu. Nagrywamy na dwóch kamerach. Jedna jest tu na żywo, druga będzie później puszczona, ale za to z lepszym dźwiękiem, mam taką nadzieję. Jesteśmy nad Morzem Bałtyckim. To już nasze ostatnie wejście, ostatni żywiec. Jak widzicie, lub nie widzicie, ale ja na pewno widzę, pada śnieg. Zima w pełni, nie ma żadnego ocieplenia klimatu. To wszystko jest bójda i kłamstwo wygenerowane przez ludzi, którzy chcą zbierać haracz, dodatkowe pieniądze na głupocie ludzkiej, czyli na frajerstwie. Nie dajmy się idiotom. Ja o tutaj mam prezent, i tak dalej, i tak dalej. Wiatr wieje, więc trzeba trzymać stojaki z telefonem. I słuchajcie, całe ocieplenie klimatu jest totalna bzdura. Mówią to osoby, które zrzucają bomby i tak naprawdę niszczą nam powietrze, ale chcą zbierać haracz z klimatu,
Wielkiej planety,
miliony, więc śnieg jest dzisiejszy jest polski człowiek
Tutaj wytargane mew widzę z tyłu jakieś.
uważam za niepotrzebne. No cóż, mam nadzieję, że jakość będzie lepsza dzięki tym chińskim wynalazkom. Pozostawia w ogóle wszystko jest chińskie, komunistyczne. Niby, to tak powiedzieć, sami ponieważ wszystko jest nowoczesne. Telefon chiński, telefon amerykański firmy Minolta też jest produkowany w Chinach, czyli też jest chiński. Dzięki państwu w 2025, 6, 5, korzystamy z tej technologii XXI wieku. Nam udało się wyrwać, mi osobiście, tydzień z gardła systemu. Dlatego polecam trzymać po prostu wolne, żeby po prostu nie chodzić do żadnej pracy, uważając się, że życie po prostu, życie ludzkie jest ważniejsze niż czyjeś małe interesy.
Słyszałem. Pogoda nie pada, sztorm przestał nam dokuczać, możemy stanąć w tym miejscu i nagrać wam obrazy. Oto takie zdjęcia i ujęcia. Niestety no, z tak zwanymi bursztynami nie dało rady znaleźć dwa kamienie, to są zwykłe kamienie, ale w moim przekonaniu to są bursztyny. Na bezrybiu i rak ryba, nie? No, trzeba się zadowolić, że się jest tylko raz na jakiś czas nad morzem. Wiem, że wielu z Was nigdy nie było nad morzem i nie będzie. A w większości społeczeństwa bycie nad morzem to jest jak bycie na Księżycu. Tak naprawdę na Księżycu nikt nie był. To była jedna wielka ściema amerykańska nagrana w studiu w Hollywood. Pod ziemią. To nie, tam nikt nie był. A dlaczego to mówię? No bo mija ponad 60 lat. Tak? Ponad 60, 70 lat. I jakoś nikt nie poleciał na ten księżyc. Tylko ci tam 60 lat temu, nie? Co oznacza, że to była bzdura. Wyłącznie obliczona na jakiś taki PR, że oni mogą. Nie, nie mogą. Nigdy nie było żadnego człowieka na planecie o nazwie Księżyc. Są to kłamliwe bzdury, nieudowodnione, dowody bez dowodów. Wojna, jaką Ameryka prowadzi przeciwko Wenezueli, wojną napastniczą i jest dowód. Uważam, tylko ludzki. Nie wolno napawać na ludzi. W polskim kodeksie karnym nazywa się to dziesiątką. Jak Na wzgórzu lata 3. Leszy picie. Paragraf 210 również śledzić w jakiś młodości. No, dla pana prezydenta jest zdecydowanie ścigać no, napad w Gdańsku to więcej. Porwanie, terror i porwanie. Za porwanie też są paragrafy. I myślę, że wcześniej czy później, lepiej wcześniej niż później, będzie los złoczyńców po prostu rozstrzygnięty w sposób usprawiedliwy. Pozdrawiam wszystkich ludzi dobrej woli. Pozdrawiam ludzi, którzy nie napadają na innych ludzi, a tych, co napadają, pozdrawiam po prostu. Myślę, że zawsze oglądać się siebie. A i tak nikt nic nie robi, dobrego przez większość ludzi dobrej woli, jak to śpiewał Czesław Niemen, najlepiej ze swoich piosenek. Krótki dzień, to są najkrótsze dni, więc kończymy tego żywca. Pozdrawiam Polonię, pozdrawiam Warszawę, pozdrawiam Białystok. Mówił do Was Adam Stanisław Czeczetkowicz z Polskiego Centrum Dialogu Narodowego oraz Komitetu Obywatelskiego Podlasie XXI wieku i zapraszam do oglądania i subskrypcji wszystkich kanałów moich, czyli Adam Czeczetkowicz, nazwisko, oraz Nasz Głos 1, no i oczywiście Eugeniusz Sendecki 71, gdzie oglądam dużo filmów i też czasami coś ciekawego. No, Tomasz Kozłowski też ma swój kanał, też reklamuje. A niedługo będzie kanał Konrada Czerwieńskiego, więc gadam. Zrobimy jakiś portal, gdzie te wszystkie kanały będą dostępne w miejscu. Myślę, że to Podlaś, Panie, Sława Cześć.
W takich warunkach to mogę trochę krócej pierdolić ten palec mi odpadł.
Nie
Dobra, widzisz?
tak. No tak, ale
No niestety nie mogę.
tego. Czemu? Nie musi go trzymać cały czas.
Muszę.
Czemu?
Wtedy mam jakąś koordynację w ręce, a tak to w tym puchaczu, to wiesz. Bardzo nie wychodzi.
Znaczy, wiesz, czemu to jest? Kurde, cały czas się nagrywa. Ktoś to o czymś zapomniał.